Czy ktoś z Was pamięta rok dwa tysiące dziesiąty? Dla tych, którzy nie wiedzą, już mówię. W roku dwa tysiące dziesiątym dwójka ludzi, Mike i Kevin, stworzyli miejsce dla fotografów. Temu miejscu przyświecała myśl szybkiego dzielenia się fotografiami. I w taki oto sposób połączenia dwóch słów instant, czyli natychmiastowy, i telegram, czyli szybka wiadomość. W taki oto sposób powstał Instagram. Cześć, są trzy rzeczy, o których powinniście wiedzieć przed oglądnięciem tego filmu. Przede wszystkim i najważniejsze, na wstępie chciałbym wyraźnie zaznaczyć, że materiał ten ma charakter sponsorowany. Ale co też jest najważniejsze, zleceniodawca w żaden sposób nie wpłynął na treść tego materiału. A co za tym idzie, to są moje odczucia, to jest moja opinia, to jest moja recenzja tego, o czym Wam chcę powiedzieć dalej. Druga rzecz, o której powinniście wiedzieć, to jest to, że zaraz będzie padać, więc mamy chwilę czasu na to, aż będzie można zrobić ciekawe zdjęcia. No bo tak, najciekawsze zdjęcia to są właśnie takie, jak tutaj widzicie, w takich warunkach, kiedy nie wiadomo, co się może zdarzyć. Zdarzyć się może wszystko, nie jest tak ładnie, nie jest tak kolorowo, nie jest tak słonecznie, jest po prostu inaczej i to lubimy na naszych zdjęciach. A trzecią, najważniejszą rzeczą, którą musicie wiedzieć, nauka płynąca ode mnie, takie przemyślenia, abyście się mogli nauczyć na moim doświadczeniu i też na moich pomyłkach. Chciałbym wam opowiedzieć, co zrobiłem źle, zaczynając bawić się w fotografię, o moich lękach fotograficznych. To jest coś, co możecie naprawić już teraz, polepszając wasz warsztat. Tak, możecie się zdziwić, co to jest. To jest po prostu życie pod kamieniem. Żyłem pod kamieniem, bałem się krytyki, nie pokazywałem swoich zdjęć, miałem lęk przed dzieleniem się swoimi zdjęciami i to jest to, co chciałbym zmienić, gdybym mógł cofnąć się o te kilkanaście lat i zacząć od początku bawić się fotografią. To jest dzielenie się, startowanie w konkursach, wyjście do ludzi, moi drodzy. I dzisiaj, i dzisiaj chciałbym porozmawiać o czymś, co pomoże wam wyjść do ludzi. A po takim wstępie przejdźmy do tematu głównego. Porozmawiajmy o tym, o co zostałem poproszony, żeby wam opowiedzieć, ale jest tak ładnie, że chyba nagram to wszystko, bo tak, czuję deszcz, czuję, że deszcz już mnie tutaj e, smyra.
Krople wody, krople deszczu. Fajnie. Wiem, to jest taki sadomasochizm, ale, ale to jest bardzo przyjemne. Widzę, że latawce z tych takich dużych, dużych tych, o, a, że to się wzbija w powietrze, sobie lata wszędzie. Kurczę, szkoda, że nie mam tutaj żadnego asystenta, bardziej mojej asystentki, która by mi pomogła, żeby tutaj te latawce bardziej ożywić, żeby sobie latały. To by było bardzo ciekawe. No dobra, o co chodzi? Zostałem poproszony o przetestowanie aplikacji, nowej aplikacji dla fotografów, bardziej miejsca dla fotografów i nowym, można to powiedzieć, nowym medium społecznościowym, niszowym medium społecznościowym dla fotografów. Czym stał się dzisiaj Instagram? Chyba nie muszę nikomu powtarzać. Dla mnie stał się takim poznaniem wśród polskich miast i w żaden sposób nie jest to komplement. Kolejną ważną sprawą, którą powinniście wiedzieć, jest to, że aplikacja, którą wam dzisiaj przedstawię, ma chińskie korzenie. Pytanie brzmi, czy jest to coś złego, czego powinniście się bać? Na to ja wam nie potrafię odpowiedzieć, za to powiem wam, co ja o tym wszystkim myślę. Moje dane i tak są ostro analizowane, mielone przez Google, przez Microsoft, przez Meta i przez Apple. Czy robi mi to jakąś różnicę, że moje dane nagle zaczną być analizowane do celów marketingowych jeszcze przez chińskich potentatów? Nie wydaje mi się, ale też wszystko w ramach rozsądku. Ja nie wpadam w panikę, chociaż nie ukrywam, że na początku zainstalowałem sobie tą aplikację na oddzielnym systemie, na oddzielnym telefonie i obserwowałem, co się stanie. A jeśli się boicie o wyciek danych i tak dalej, no to to, co wam mogę powiedzieć, to przez aplikację możecie się zarejestrować i zalogować, podając adres mailowy, a nie przez konto Google. Lub zrobić tak jak ja. Ja od zawsze posiadam kilka kont Google i stosuję je w zależności do tego, do czego ich potrzebuję. Pod tą aplikację podczepiłem konto, które służy mi właśnie do takiego frywolnego dysponowania swoimi danymi. Czy powinniśmy się bać tej aplikacji? Ja postąpiłem w ten sposób, że najpierw zainstalowałem sobie aplikację na starym telefonie, podpinając ją do testowego konta Google, a po tygodniu testowania przeszedłem na mój główny telefon, który mnie uzależnia, bodźcuje. Wiemy już, skąd pochodzi ta aplikacja. Wiecie już, że korzystam z niej kilka tygodni. Bawię się fajnie, ale co to jest za aplikacja? Jak ona się nazywa? Czy też bardziej platforma społecznościowa, bo na taką się kreuje. Jest miejscem z założenia mającym na celu zrzeszać nas, twórców, fotografów. I ma za zadanie pomóc nam, fotografom, w tworzeniu ściślejszej społeczności, w pomocy w odnalezieniu się w tym wielkim świecie, internecie, kiedy każdy tak naprawdę jest outsiderem, gdzieś tam na uboczu, osób, które mają podobne hobby, podobne zainteresowania. Dlaczego podjąłem się zrecenzowania tej aplikacji, opowiedzenia wam O niej, oprócz oczywiście Musicie wiedzieć, że nie opowiedziałbym wam o niczym, w czym nie widzę sensu, czymś, w co nie wierzę, a to jest dla mnie coś, w co chciałbym wierzyć i trzymam kciuki, chociaż wiem, jak to się może skończyć.
Wymiaru finansowego.
Główne założenia tej aplikacji są piękne, bo tutaj nie chodzi tylko o to, żeby dzielić się zdjęciami, ale podoba mi się taka myśl prospołecznościowa, zrzeszająca ludzi, a po drugie pomagająca w szukaniu inspiracji. Aplikacja ta z założenia polega na tym, aby dzielić się miejscem. Nie, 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 ale broń Boże, nie myślcie sobie o tym, że musicie mieć udostępnioną lokalizację w tej aplikacji. Nie, broń Boże, tak nie jest. Ja mam wyłączoną lokalizację. Nie chodzi o szpiegowanie, gdzie w danym miejscu jesteście, tylko o to, w którym miejscu byliście, bo w tej aplikacji bardziej chodzi o takie footstepy, o ślady. W tej aplikacji zostawiamy ślady, gdzie byliśmy, jakie zdjęcie zrobiliśmy, jakie zdjęcia można zrobić. To jest coś fenomenalnego, inspirującego dla mnie jako fotografa przyrody, nie tylko przyrody, który lubi sfotografować ciekawe miejsca, odkrywać miejsca, a dzięki temu ja mogę się podzielić swoimi miejscami, ale także zainspirować się od innych fotografów, szukając ciekawych miejsc. Drugi aspekt, aspekt sprzętowy, który wiem, że dla wielu jest bardzo ważny. Dla mnie wiecie, wiecie dobrze, że wszystkie śmiechy, psztyczki w kierunku Olympusa i moje udawane gloryfikowanie Sony zrodziło się tylko dlatego, bo trafiłem na patentowane, które gloryfikują swój sprzęt fotograficzny. A wiecie, jak działają media społecznościowe, wiecie, że nie ma nic lepszego niż polaryzacja. I ja pomogłem pokazać swoją prawdziwą mądrość walki o świętego Olympusa, o świętego Nikona. Kurde, nikt jeszcze nie walczył z Canonów. Ja nie wiem, dlaczego żaden kanoniarz mnie jeszcze nie obraził. Czyżby to tam panowało jakieś takie testy na zasadzie I Q? Jeśli masz powyżej tam, to możesz mieć Canona, a poniżej no to tylko Olympus. Nie wiem właśnie, o co chodzi w tym wszystkim. Wiem, że jest dużo freaków i świrów sprzętowych. Dużo ludzi też bierze przykład sprzętowy z kolegów, z innych fotografów, opierając na tym swoją przyszłość fotograficzną. I oprócz tego, że ta aplikacja odkrywa wam miejsce zrobienia danego zdjęcia, to jeszcze ma fenomenalną funkcję podpowiedzi. Widzicie też parametry danego zdjęcia, to jest niesamowite. Możecie też zobaczyć, jakim aparatem zostało zrobione, jakim obiektywem zostało zrobione. Jako twórcy możecie wyłączyć tą funkcję, a kiedy robicie zdjęcia tak jak ja, czyli starymi manualnymi obiektywami, no to parametry ekspozycji możecie wpisać z łapy. To jest jedno, ale drugie, drugie to też możecie dać jakieś tam podpowiedzi, w jakich okolicznościach były zrobione te zdjęcia i tak dalej. No ja z tego korzystałem, testowałem, kilka zdjęć udostępniłem, takich, których mogliście nie wiedzieć, że wykonuję. I mówiłem wam o tym, że oprócz tego, że nie dzieliłem się moimi zdjęciami, To jeszcze nie startowałem w żadnych konkursach i wow, powiem wam tak. Jak w każdej aplikacji poświęconej fotografii są lajki, są komentarze, to jest bomba, bo są konkursy. Są konkursy i można wygrać drobne, okej, drobne, bo drobne nagrody. Raz na jakiś czas są droższe nagrody pieniężne lub zestaw do czyszczenia optyki. To jest bardzo fajne, to jest coś, co motywuje do zmierzenia się z innymi.
Message, notyfikacje, congratulation, impressive.
Oj, o co chodzi? Już wam mówię. Witajcie z przyszłości. Musiałem się wciąć na chwilę. Jestem w trakcie montowania tego filmu i dostałem pewną wiadomość. Tylko żeby ją wam pokazać, muszę sobie najpierw podładować telefon. To nie jest mikroport, tylko to jest power bank, o którym opowiadałem podczas ostatniego shorcika. Ja muszę się z wami szybko podzielić tą informacją. Gratulacje, twój wpis został wybrany do najlepszych wpisów tematycznych. Hu, co to, o co chodzi? Z przyjemnością informujemy, że twoje zgłoszenie zostało wybrane do grona najlepszych wpisów tematycznych. Kliknij, aby wyświetlić szczegóły i inne informacje. Uhu, co tu się odwala? Twój wpis będzie nadal wyświetlany w najpopularniejsze wpisy tematyczne aż do następnej aktualizacji i mamy nadzieję, że ta ekspozycja przyniesie Ci więcej uwagi i popularności. Dziękujemy za wsparcie dla BeenTo i z niecierpliwością czekamy na kolejne wspaniałe udostępnienia. No, z wyrazami szacunku, zespół. To nie było planowane. Podczas testowania tej aplikacji chciałem też sprawdzić, jak działają te wszystkie eventy, jak to działa od kuchni. Świetne, świetne wyróżnienie, bo moje konto to numer trzydzieści siedem tysięcy osiemset siedemdziesiąt. Dobra wiadomość, co tutaj jest. To nie jest też tak, że każde zdjęcie dostaje wyróżnienie, bo ja tutaj dałem kilka innych zdjęć do tego konkursu i no, jak widać, zakwalifikowało się tylko to jedno. Więc to nie jest jakieś takie z czapy. Dla mnie to jest fajne takie zmierzenie się, gdzieś tam zakwalifikowanie, pokazanie sobie, że kurczę, jednak może ta fotografia krajobrazu nie jest taka głupia, jak o niej myślę. No bo wy jeszcze tak do końca nie znacie mojego zdania odnośnie fotografii krajobrazowej, no ale myślę, że zostawię to na inny czas, a my kontynuujemy sobie. Kolejnym plusem tej aplikacji jest to, że zanim jakieś zdjęcie udostępnicie, to ono jest weryfikowane, więc byle czego nie dacie, więc na razie nie jest to śmietnik. Jak długo to potrwa, nie mam pojęcia. Czy jest to ręcznie sprawdzane? Raczej nie, raczej tym się zajmuje już od-, odpowiedni algorytm, który potrafi yy, zobaczyć, czy to jest reklama, czy nie reklama. Właśnie. To jest miejsce typowo dla fotografów, typowo dla twórców. Jeszcze, jeszcze. Ja mam nadzieję, że tak potrwa to e, długo.
A przynajmniej na początku jest to coś pozytywnego, bo myślę, że później przyjdą reklamy, ale nie reklamy producenta, tylko boję się o, wiecie, o tym, czym stał się Instagram. Stał się taką, takim wszystkim, takim poznaniem, gdzie po prostu nie chcecie tutaj być. Jest po prostu najgorzej na świecie. Wszędzie są odchody, gówno jest na chodniku. I taki jest właśnie Instagram. Ta aplikacja jest kameralna, jeszcze nie trafiła do ludzi od marketingu, którzy sobie pomyślą, że to jest dobre miejsce, żeby walnąć swoje reklamy, żeby gdzieś tutaj ukryć, pozycjonować swoje sklepy fotograficzne, swoje usługi fotograficzne. Ja wiem, że tak będzie, to jest nieuchronne, będzie naćpane, ta mapa będzie straszna, ale teraz, właśnie teraz warto jest wejść i zobaczyć, jak ona pierwotnie wyglądała, jak ona miała wyglądać z założenia. Najgorszą rzeczą dla mnie, jako dla fotografa, przeglądając zdjęcia na Instagramie i chcąc zobaczyć ciekawe miejsca, jak wpiszecie sobie swoją ulubioną lokalizację, to co wam wyskoczy? Biust, tyłek, nagie ciało, wielkie wargi, no i przede wszystkim rolki, masę głupich rolek. Ja nie chcę tego. Jako fotograf chcę znaleźć ciekawe miejsce i tak mi służył długo, długo Instagram. Teraz od tego odszedłem. Są inne aplikacje, o których wam kiedyś może opowiem, dotyczące fotografów, ale dzisiaj chcę się skoncentrować na tej. Ja się bardzo zaangażowałem w tą aplikację, na tyle, że postanowiłem pokazać, jak powinno się prowadzić takie konto. Udostępniłem miejsca, gdzie robiłem dane zdjęcia, więc to jest gratka dla wszystkich tych, którzy są ciekawi, jak naprawdę wygląda Rogalin. Gdzie jest ten dziki Rogalin? Jak to wszystko wygląda? Gdzie fotografowałem, skąd fotografowałem, czym fotografowałem, jak fotografowałem. Czy to coś złego, czy to coś dobrego. Wszystko w zależności od tego, jak do tego podejdziecie. Jeśli do tego podejdziecie z rozsądkiem, z umiarem, jeśli nie zatracicie się w tej aplikacji, jeśli to nie będzie kolejne narzędzie, które przykuje was do fotela, przykuje was co najgorsze do monitora waszych smartfonów, no to jak najbardziej nie, odradzam. Jeśli podejdziecie do tego z rozsądkiem i będziecie przez tą aplikację szukać inspiracji, nowych miejsc, eksplorować miejsca, robić wstępny research pod wasze wyprawy fotograficzne, to czemu nie? Ja też na to patrzę w ten sposób, żeby e, sprawdzić fotografów w mojej okolicy i może zawiązać jakieś e, przyjaźnie, udać się na wspólne plenery. Ja do tego jestem jak najbardziej otwarty. A to jak wy do tego podejdziecie? Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Czekajcie, jeszcze, jeszcze jeden stop.
Ja tą informacją muszę się z wami podzielić z mojego reporterskiego obowiązku, tak żebyście wiedzieli, że nie ma róży bez kolców. A z kim mam być szczery, jak nie z moimi drogimi widzami. I zostawicie łapkę w górę. Słuchajcie, idąc za ciosem, że tutaj wiecie, konkursy, popularność i tak dalej, no to pomyślałem sobie, że jest dobry czas, żeby sobie opublikować jedno zdjęcie i powiem wam, że kurde, chyba coś się skaszaniło. Zrobiłem restart telefonu, restart aplikacji, zainstalowałem jeszcze raz aplikację i kurczę, mam problem z przesyłaniem zdjęć. Nie mogę przesłać zdjęcia, to znaczy nie mogę publikować. Zresztą, zresztą pokażę wam. Daję publikuj i widzicie, co się tutaj dzieje? O! Kurde, nie mogę. No wiecie, ta aplikacja też jest świeża, też nie ma jakiegoś tam wsparcia wielkiego. Ja mówię to z takiego reporterskiego.